Ja Państwa bardzo serdecznie witam na ziemi radomszczańskiej, ale to nie jest mój pierwszy raz tutaj, ale pierwszy raz w roli marszałka województwa łódzkiego i ogromnie się cieszę, że wspólnie z panią wojewodą gościmy dzisiaj na zaproszenie pana starosty powiatu radomszczańskiego. W tym roku mija, szanowni państwo, dwadzieścia lat od wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. W maju wszyscy świętowaliśmy, ale również był to dla nas czas podsumowania, co przez te dwadzieścia lat udało nam się zrobić w naszym kraju. Te dwadzieścia lat to niewątpliwie ogromne środki w programach krajowych i regionalnych, które płynęły do naszego kraju. Województwo łódzkie wdraża programy regionalne. W tej perspektywie mamy do rozdzielenia dwa miliardy siedemset milionów euro. To jest astronomiczna <laughs> kwota pieniędzy, której zadaniem jest przede wszystkim inwestowanie, bo środki unijne, szanowni państwo, nie wydatkujemy, ale przede wszystkim staramy się mądrze inwestować, tak abyśmy w przyszłości korzystali i widzieli zysk z wydatkowania tych pieniędzy. Dzisiaj jesteśmy w Zespole Szkół Ekonomicznych w Radomsku. Jest to szkoła, która kształci w różnych zawodach, która stawia na dualny system nauczania, który jest równie ważny, jak czasami nie ważniejszy niż szkolnictwo wyższe, bo przecież potrzebujemy osób, które mają odpowiednie kompetencje i kwalifikacje i które są osobami atrakcyjnymi na rynku pracy dla pracodawców, którzy bardzo dzisiaj ich potrzebują, bo wiemy, że jest z tym często duży problem w poszczególnych <laughs> zawodach. Cieszę się, że wnioski, które zostały złożone przez Zespół Szkół Ekonomicznych, otrzymały dofinansowanie w działaniu kształcenie zawodowe. W tym działaniu na całą siedmioletnią perspektywę mamy zapisaną rekordową kwotę środków ponad trzystu milionów złotych. Do tej pory wyłoniliśmy siedemdziesiąt pięć projektów na kwotę dofinansowania stu dwudziestu ośmiu milionów złotych. Trwa ocena w kolejnym konkursie, gdzie mamy do rozdysponowania sto milionów złotych, czyli jak Państwo łatwo mogą policzyć, jeszcze nam około siedemdziesięciu paru milionów złotych zostało. Oczywiście to wszystko zależy od kursu euro, bo my do Państwa komunikujemy się w złotych, natomiast pozyskujemy pieniądze w euro i wszystko zależy, jaki jest kurs euro w danym miesiącu. Projekty, które tutaj będą realizowane, mają na celu przede wszystkim doposażenie i wyposażenie pracowni, które tutaj się znajdują. Mają na celu Doradztwo zawodowe dla uczniów, mają na celu podnoszenie kompetencji i kwalifikacji uczniów, ale również mają być adresowane do nauczycieli, tak aby wspierać nauczycieli w ich rozwoju, oczywiście również staże uczniowskie. Jest to szereg zadań, które będą dofinansowywane i mam nadzieję, że te środki przyczynią się do tego, że wy, młodzi uczniowie, zdobędziecie jak najlepsze kwalifikacje i kompetencje, które spowodują, że będzie wam łatwo znaleźć dobrą pracę, pracę, która będzie wam przynosiła satysfakcję. Oczywiście najpierw to będą staże, wiadomo, musimy zdobywać to doświadczenie, aby później być jak najlepszym pracownikiem dla swoich pracodawców. Z tego miejsca podziękuję dyrekcji tej szkoły i dwóm pozostałym, która tutaj jest obecna, za to, że Państwo tak skutecznie składają wnioski. Są Państwo liderami, mogę powiedzieć, bo to nie są pierwsze wnioski, które są realizowane przez te szkoły. Trzymam za Państwo mocno kciuki i oczywiście zachęcam wszystkich tych, którzy mogą składać wnioski do regionalnego programu Fundusze, Fundusze Europejskie dla Łódzkiego. Te wnioski, bo rzeczywiście tych działań i priorytetów jest cała masa, więc mam nadzieję, że jeszcze będziemy mieli wiele okazji do tego, aby spotykać się w Radomsku czy w powiecie radomszczańskim i informować Państwa o kolejnych środkach unijnych, które będą tutaj trafiać. Wszystkiego dobrego, a Wam życzę jeszcze dobrych wakacji, bo jeszcze trochę zostało.
Przepraszam za niedyspozycję, <laughs> ale mam zapalenie krtani, ale bardzo chciałam być tutaj. To wspaniała inicjatywa, ale aktywność też pani dyrektor szkół, które aplikowały o te środki i otrzymały. Szkoły zawodowe to w zasadzie przyszłość, to teraźniejszość, to przedsiębiorcy, to wykwalifikowani pracownicy na rynku, to młodzież, która kształci się i już ma za, zapewnioną pracę, perspektywę na rozwój. Radomsko jest tutaj liderem, jeżeli chodzi o pozyskiwanie tych środków, o czym zapewne będzie mówiła pani marszałek. Ja chciałam tylko powiedzieć, że absolutnie wspieram. Cieszę się, że to e, przybiera taki, taki rozmiar tu w Radomsku, że te środki, które tu są aplikowane, pozwalają się młodzieży rozwijać. E, Deklaruję swoją współpracę. Jesteśmy z Urzędem Marszałkowskim, e, jak widać, bardzo blisko w tej współpracy dla państwa. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj spotykamy się tutaj jako samorządowcy, jako również przedstawiciele parlamentu i rządu, żeby powiedzieć, Polska wraca na właściwe tory i cieszymy się, że rozpoczynamy tutaj w Radomsku i wierzę, że tych inwestycji, tych programów będzie więcej, no, bo pani marszałek Joanna Skrzydlewska znana jest z tego, że przeznacza środki właśnie na młodych ludzi. Bardzo dziękuję i serdecznie Państwa pozdrawiam, bo jadąc tutaj rozmawiałem z panią minister edukacji i również wszystkich drogich uczniów, szanowny panie dyrektor, nauczycieli, wszystkich Państwa serdecznie pozdrawiam.
Powiem w imieniu swoim i w imieniu moich dwóch koleżanek, które również w tej chwili będą dysponowały projektami w tym rozdaniu. Jak zawsze projekty są skierowane głównie na rozwój uczniów i rozwój nauczycieli. Najwie- największe działanie w tych projektach to są staże uczniowskie, czyli umożliwienie uczniom realizacji stażu w warunkach rzeczywistości gospodarczej. Tak, żeby mogli przez te sto pięćdziesiąt godzin zobaczyć, jak to jest rzeczywiście pracować i jak ciężko jest zapracować na swoje pierwsze pieniądze, ale myślę, że oni to świetnie doceniają. Również w tych działaniach udaje nam się doposażyć nasze pracownie, udaje nam się przeprowadzić szkolenia dla nauczycieli, uczniowie są objęci doradztwem. Oczywiście każdy projekt ma jakieś tam drobne różnice, więc ja mogę powiedzieć o moim projekcie, że w niektórych projektach mamy pomoc, spotkania z psychologiem, w niektórych nie mamy, tak? Zależy, jaka to jest akurat grupa. Ale z każdej takiej inicjatywy bardzo się cieszymy, chociaż akurat dla nas, jako dla dyrektorów, jest to bardzo ciężka praca naszych pracowników administracji, którzy nas muszą we wszystkim wspierać, bo jednak tych dokumentów związanych z realizacją projektu jest bardzo, bardzo dużo i wszystkie muszą być bardzo dobrze no, dopilnowane. Ja chciałabym z tego miejsca, myślę, że także w imieniu moich koleżanek, podziękować Urzędowi Marszałkowskiemu, że te pieniądze do nas trafiają, ale podziękować również pracodawcom, że chcą przyjmować naszych uczniów na te staże i uczniom, że tak chętnie w tych stażach uczestniczą. Mam nadzieję, że jak usłyszeliśmy tu, że tych pieniędzy jeszcze będzie tyle, my na pewno i ja, i koleżanki nie zrezygnujemy z pisania wniosków, bo wszystko, co rozwija nas, naszych uczniów, jest naszą radością. Dziękuję bardzo i chyba może bym poprosiła i ucznia jakiegoś, żeby coś powiedział, czy staż mu w ogóle coś daje.
Dzień dobry. Ja się wypowiem z perspektywy ucznia klasy e, fotograficznej. E, Na stażu możemy doświadczyć po raz pierwszy raz e, prawdziwej, prawdziwej, <laughs> prawdziwej, e, prawdziwej pracy z e, drugim człowiekiem. Praca fotografa wiąże się z, tak jak powiedziałem, pracą z drugim człowiekiem. Musimy nauczyć się różnorodności i e, dobierania dobrych zdań i odpowiedniego zachowania, co umożliwia nam ten staż.
Bardzo dużo przedsiębiorców unika młodzieży na stażu. Ja chciałbym zaapelować, że proszę mi uwierzyć, to nie jest wielki problem przyjąć na staż ucznia, ponieważ to są bardzo wartościowi młodzi ludzie. Wspieramy ich w ten sposób. Można też odwrócić sytuację tej młodzieży do czasu, gdy my byliśmy młodzi, gdzie nie, nie mieliśmy takiego wsparcia. I proszę mi uwierzyć, tak jak właśnie tutaj Franek powiedział, e, widzimy, że to są bardzo wartościowi ludzie, utalentowani niejednokrotnie i takie staże jak akurat w naszej małej firmie rodzinnej, między innymi Franek jest stażystą, wyszukujemy tych perełek, bo widzimy, że te osoby są bardzo zdolne i nasze wsparcie, to, że mogą przychodzić, uczymy ich punktualności, uczymy ich być pracy w zespole, to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach. Sami doskonale, doskonale Państwo wiecie, do czego doprowadził COVID i odizolowanie się od, od reszty społeczeństwa. Widzimy, że są bardzo duże potrzeby integracji tych młodych ludzi, nie tylko z pracodawcami, ale z osobami, które do nas przychodzą i obserwują nas w naszej pracy, jak, jak pracujemy z ludźmi, jak, jak, jakie czynności wykonujemy, czy podejmujemy decyzję, czy się do tego nadają, czy nie, wręcz przeciwnie, bo są na przykład takie osoby, które się w ogóle nie nadają do danych zawodów i jeszcze mają czas na to, żeby to zmienić, bo są na początku swojej drogi. To tyle. Ale także apeluję do, do pracodawców, żeby przyjmowali te, tą, tą młodzież, żeby przyjmowały na staż, bo to jest bardzo dla, dla, dla nich istotne, dla nas też, bo tak naprawdę, jak sami doskonale wiecie, nasze miasta, miasteczka stają się miejscami starych, starszych ludzi. Wiadomo, że no, każdego z nas to kiedyś czeka, że będziemy na emeryturze i trzeba zrobić wszystko, żeby do tych miasteczek, miast ta młodzież wracała do nas, a nie tylko emigrowała i szukała lepszych perspektyw w większych ośrodkach.